Moje miejsce. Raz dobrze, raz źle, lecz wciąż kocham je. Także chciałabym, żeby wszyscy razem ze mną tutaj zaśpiewali. Jedziemy. Oh yeah. Alright. A, a. Kolejna chwila, kolejny dzień, gdy zamykam oczy, myślę, że to sen. Tysiące słów, tysiące gestów, nadal coś trzyma mnie w tym miejscu. Wiem, że tutaj z każdą dobą mogę pozostawać sobą. Inne miejsca już nie liczą się, na pewno nie. Mogę robić to, co chcę, mogę śpiewać, bawić się. I ty wiesz, nie jest źle, tutaj spełniam się. Rzeszów to mój dom, Rzeszów moim miejscem. Raz dobrze, raz źle, nie słyszę was! Rzeszów to mój dom, Rzeszów moim miejscem. Raz dobrze, raz źle, lecz wciąż kocham je. Lecz wciąż kocham je. Gdy pada deszcz, nie martw się, zabiorę ciebie w inne miejsce, gdzie każdy dzień bez troski jest, ta muzyka płynie z każdym wersem. Na chwilę zostaw tą codzienność, rytm cię woła, mówi chodź ze mną. Tu wiem, że nikt nie skrzywdzi cię, na pewno nie. Mogę robić to, co chcę, a mogę śpiewać, bawić się. Wiem, że tutaj nie jest źle, bo tutaj spełniamy się. Rzeszów moim miejscem, raz dobrze, raz źle, lecz wciąż kocham je. Rzeszów to mój dom, Rzeszów moim miejscem, raz dobrze, raz źle, lecz wciąż kocham je. No i chcę was słyszeć! I razem wszyscy! Rzeszów to mój dom, Rzeszów moim miejscem, raz dobrze, raz źle, lecz wciąż kocham je. Rzeszów to mój dom, Rzeszów moim miejscem, raz dobrze, raz źle, lecz wciąż kocham je. Rzeszów to mój dom, Rzeszów moim miejscem, raz dobrze, raz źle, lecz wciąż kocham je. Rzeszów to mój dom, Rzeszów moim miejscem, raz dobrze, raz źle, lecz wciąż kocham je. Rzeszów Moim miejscem, lecz wciąż kocham je. Rzeszów to mój dom, Rzeszów moim miejscem, raz dobrze, raz źle, lecz wciąż kocham je. Rzeszów to mój dom. Raz dobrze, raz źle, lecz wciąż kocham je. Rzeszów to mój dom, Rzeszów moim miejscem, raz dobrze, raz źle, lecz wciąż kocham je.
Rzeszów to mój dom, Rzeszów moje miejsce. Marina Milow i wicemistrzowie Polski, siatkarska drużyna Asseco Resovii. Bardzo dziękujemy gorącymi brawami. To przebój lata 2009 w Rzeszowie. Z pewnością takim przebojem będzie już za moment koncert. Bardzo jeszcze raz gratulujemy naszej drużynie gorącymi brawami. Jeszcze jedna niespodzianka, oni w tej chwili schodzą ze sceny, ale zaraz pojawią się przed sceną i pewnie będziecie Państwo mogli zdobyć autografy i na przykład zdjęcia z nimi.
Resovia Rzeszów! Resovia Rzeszów! Resovia Rzeszów!
Z pewnością to jest to, co jest chyba najważniejsze, czyli radość i wdzięczność kibiców. Jeszcze raz.
Dziękujemy!
Dziękujemy, dziękujemy. Wicemistrzowie Polski, siatkarska drużyna Asseco Resovii. To ja was teraz zapraszam przed scenę. Tam pewnie wielu fanów czeka na to, aby zdobyć autograf, aby wam osobiście pogratulować. Jeszcze